Zadzwonić do kogoś lub wybrać stację radiową. Jak mogę pomóc?
Wyłącz się!
Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab. Ja jestem na imprezie Mercedes Safety Experience, dokładnie tak się nazywa ta impreza, ale nie jestem sam, jest ze mną Janek. Film z tej imprezy już widzieliście, ale elementem tej imprezy również jest przejażdżka Mercedesem EQC 400, w którym właśnie siedzimy. I tak pomyślałem, że jest to o tyle ciekawy temat, że warto by było zrobić oddzielny odcinek, tym bardziej, że o elektromobilności na moim kanale ostatnio jest dużo. No i właśnie jesteśmy teraz w tym samochodzie, ta przejażdżka jest <laughs> dosyć krótka, Mercedes cały czas do mnie się odzywa, więc będziemy rozmawiać o takim pierwszym odczuciu, no bo ciężko tutaj się zagłębiać w walory techniczne i no, zawieszeniowe i tak dalej. Dobrze mówię, Janku?
Dobrze mówisz, Marcin.
Dobrze. Pierwsze wrażenie jest takie, że to, czyli centralna konsola, to już widzieliśmy w W205. W205 jest na rynku, tak jak w ostatnim moim filmie, teście mówiłem, nie wiem, 8 lat. Ta centralna część mi się średnio podoba względem reszty, bo górna część kokpitu jest naprawdę fajna, szczególnie te ożebrowanie takie w retro stylu aluminiowe jest naprawdę kosmiczne. No ale ja obserwuję samochód z prawego fotela, więc może mam <laughs> więcej czasu, żeby właśnie poopowiadać o tym, jak to wygląda, ale Janku, ty jesteś za kierownicą i powiedz mi, no, jak się jedzie? <laughs> Najprostsze pytanie.
Jedzie się bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, płynnie. No i przede wszystkim wrażenie robi to, jak reaguje ten samochód na pedał przyspieszenia. I to jest naprawdę przyspieszenie.
Tak.
Jest szok.
<clears throat> No i właśnie, postanowiłem ten film również mimo wszystko zrobić, bo jest to bezpośredni konkurent Jaguara I-Pace, którego test, również krótki, bo miałem tylko na godzinę Jaguara, mogłem przedstawić. Cena tych samochodów jest podobna. Zaczyna się w okolicach 350 tysięcy złotych. Moc również jest podobna w okolicach 400 koni. Podobny jest charakter samochodu, bo są to takie jakby usportowione suwy, auta wyższe, ale mimo wszystko no raczej chyba nikt się nie odważył, żeby tym spróbować pojechać w teren. Jakość wykończenia. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, dlatego że Jaguar, jak się wchodziło, robił efekt wow. Tutaj efekt wow robi na pewno wyświetlacz, no i tak jak mówiłem, ta górna część deski. Pewnie, no skoro jest to Mercedes, to i jest to wszystko spasowane, jest to dobrej jakości, ale efektu wow raczej nie ma.
Z prawego fotela można jeszcze porozmawiać o komforcie. Tak się składa, że jeździmy teraz na drogach mniej uczęszczanych w okolicach toru Modlin, które są mocno zniszczone. No i wydaje się być komfortowe. Jest to zawieszenie mocno takie sprężyste, ustawione mimo wszystko z takim sportowym charakterem, ale nie wiem, no wibracje jakoś tak się nie przenoszą, jest chyba okej, nie?
Ja też mam wrażenie, że on jest, że nie czuć tej masy tego samochodu, że on na pewno jest dość ciężki z powodu akumulatorów, które ma, ale ta masa nie jest tak odczuwalna, nie jest ociężały ten samochód, fajnie się skręca.
Masz taki sportowy feeling na kierownicy? Ja już jestem za kierownicą, więc kamerę, aparat podaję dalej do Janka i będziemy mogli jechać.
No to bardzo proszę, ruszamy.
Jak najbardziej tak. To, co trzeba na pewno powiedzieć, to jest bardzo szybki, bezpośredni układ kierowniczy. Zobaczcie, jakie małe ruchy na kierownicy powodują zmianę pasa ruchu. Jest to taki zdecydowanie sportowy charakter, znany już w innych modelach Mercedesa, bo na moim kanale widzieliście już kilka testów spod gwiazdy.
Gazu i proszę zdejmijcie nogę z gazu. Popatrzcie, co się stanie. Zaraz pan przeskoczy na 50, on znowu ci ładnie odhamuje. Zwolnij proszę jeszcze bardziej, tak do 40 tam paru. Zwolnij. I teraz zaczniemy delikatnie przyspieszać, tak żebyś poczuł, że masz opór na pedale gazu, że on ci dojdzie do 50.
Uciszyć to?
Niesamowitą opcją jest, którą się jeszcze nie spotkałem, a samochód sam wyczuwa, kiedy jesteśmy w trybie zabudowanym. Hamuje do 50 i nie pozwala nam się rozpędzić bardziej. Uwierzcie mi, ja mam teraz gaz wciśnięty w 3/4 i jedziemy cały czas 47. Jeżeli zrobimy tak zwany kickdown, możemy to przełamać, ale samochód bardzo mocno się broni, żebyśmy właśnie tego nie robili. Niezłe.
Będziemy na światłach, to bardzo proszę, żebyście tym przełącznikiem na desce centralnej Dynamic Select wybrali dwa razy, trzy razy do przodu, będzie tryb Sport, dobra? I jak skręcimy w lewo na S, jak już będziecie mieli proste koła, dobra? Tylko proste koła, proszę Was, to wtedy możemy odkręcić, że tak powiem, do końca szpulkę. Tu
No, tak się składa, że instruktor pozwolił nam włączyć tryb sport i
na zielone idealnie jedziemy, tak jest. Wjeżdżamy i jak wyjedziecie, to na prostych kołach do 110 możemy śmiało przyspieszyć, żebyście też zobaczyli, jaki jest moment.
możemy przyspieszyć do końca.
Oczywiście z zachowaniem tutaj odstępu.
Proste koła, jadę jakieś 10 na godzinę.
Stówka, 110, 120, koniec. Więcej tu nie można.
I jak sobie już przyspieszycie, to potem przejdźcie z powrotem do programu Eco.
Ciężko utrzymać, co? I koniec, więcej nie można. To już wiele razy mówiłem w moich filmach odnośnie elektryków, że te przyspieszenie auta elektrycznego jest inne, bo ten samochód zupełnie inaczej się napędza.
Słuchajcie, to jest najważniejsza tak naprawdę cecha aut elektrycznych. One mają moment obrotowy dostępny od zaraz.
Sumarycznie na kartce te przyspieszenie może nie wyglądać tak porażająco, jak jest w rzeczywistości, bo one przebiega troszkę inaczej.
Od kliknięcia ma dostępny. Nie jest tak jak silnikach spalinowych, że są to będziemy sobie jechać w prawo na nie?
Ale no, warto by było się odnieść do I-Pace'a, którym jeździłem, to wydaje mi się, że I-Pace był mimo wszystko jeszcze dużo szybszy.
Nie rzucać go na zewnątrz. Tylko macie, wciskacie pedał gazu i otrzymujecie moment. A nie sportowo jedziecie na sport i w tym
Hej Mercedes!
Co chcesz teraz zrobić?
samochodzie
Jaki dystans przejedziemy?
prawo na sport. Tutaj sobie jak będziesz wjeżdżał w prawo, lewą łopatką możesz sobie teraz sam spróbować pohamować.
Jak mogę pomóc?
O, tak trochę wyglądają te testy.
Co chcesz teraz zrobić?
Dobra, cicho Mercedes. Tak trochę wyglądają te testy, to też jest dosyć ciekawe, bo nie mamy czasu zapoznać się bardziej z tym autem i chciałbym zobaczyć, jaki jest dystans. Poprosiłem Mercedesa, żeby mi powiedział. Wiem, że mam 82% baterii. Na liczniku nie widzę tego bezpośrednio. Postaram się gdzieś zagłębić w menu, zobaczymy, jak bardzo trudne to jest. Tu mam tempomat. Widzę 288 km, 82%. Dobrze by było teraz wiedzieć, jakie mamy średnie spalanie, żeby wiedzieć, ile mniej więcej, wiedząc, ile on spala kilowatów, to wiemy, ile to po prostu kosztuje. 24,5 kW. I teraz tak, samochód elektryczny miał być ekologicznie tanio. Na ładowarkach takich płatnych, gdzie 1 kW kosztuje w okolicach 2 zł, no to wychodzi 50 zł za 100 km. Janku, w swoim STI-u ile twoje 100 km kosztuje?
30 zł?
Nie, no trochę więcej, no 10 razy 5, 11.
No dobra, 50, no dobra, no jest 50, tak.
No z 50 parę, czyli mniej więcej można powiedzieć, że koszt <laughs> 100 km jest podobny do twojego STI-a. No, zostawiam do oceny. <laughs> Nie, wiecie co, moje prywatne zdanie jest takie, że auta elektryczne są na pewno ciekawe, fajnie się nimi jeździ, ale powyżej 1200 kilo, jeżeli samochód waży, to jest po prostu już ideologia troszkę na siłę. Rzeczywiście jest tak, że tak jak jeździłem Skodą Citigo, której test mogliście zobaczyć na moim kanale, no to tam średnie spalanie to może jest złe słowo, ale w uproszczeniu 11 kW. Razy nawet te 2 zł, czyli najdrożej jak się da, to jest 22 zł. Tankując ten samochód w domu z ładowarki, z gniazda sieciowego, to jest mniej więcej 60 kW, 60 groszy za kilowat, czyli około 6-7 zł. I to wtedy rzeczywiście ma sens.
Jak mogę pomóc?
Bądź cicho!
Proszę wybrać kategorię.
Nie, Jaguar jest sporo szybszy, wiesz?
Tak?
No.
Słucham?
Jaguar jest szybszy.
Wyłączył się.
<laughs> No tak. Moja krótka przejażdżka Mercedesem EQC 400 dobiega końca, więc należałoby się pożegnać. Zobaczcie koniecznie moje inne testy aut elektrycznych i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.